Dlaczego psy jesienią potrzebują spacerów? Jesień to okres, kiedy jest tak jak teraz zimno, pada, pogoda po prostu nie sprzyja, dzień staje się coraz krótszy i coraz trudniej mamy z naszymi psami wyjść na zewnątrz. Chodzi oczywiście tutaj o nasz komfort, ponieważ no, jest po prostu trudniej. Tutaj jest to oczywiste do zrozumienia, ale trzeba pamiętać, że jesienią też psy potrzebują spaceru. Nie tylko dlatego, że ten spacer jest dla nich ważny zawsze, dlaczego, dlatego warto pamiętać o tym, że ten spacer jest czymś nieodłącznym, nieodłącznym elementem życia z naszymi psami. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, czy jest mróz, czy jest śnieg. Oczywiście w tych najbardziej drastycznych wariantach nie, ale jednak to coś, co jest ściśle związane z potrzebą, potrzebami naszych psów, że te nasze psy potrzebują po prostu spacerów, my musimy im to zapewnić. I szczególnie ważne jest to jesienią. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze psy muszą przygotować się, będąc na tym dworze, gdzie ta temperatura spada, warunki robią się coraz gorsze, wiatr jest coraz gorszy, do nadchodzącej zimy. To jest takie powolne, taki powolny proces przygotowywania tych psów do tych niskich temperatur, do tej wilgotności, jaką możemy spotkać właśnie zimą. To nie może wyglądać tak, że jesienią nie wychodziliśmy na spacery, a zimą wrzucimy je w bardzo niskie temperatury. Niestety tak to nie może wyglądać, więc jest to taki sposób, metoda na wzrost odporności, na przystosowanie tych psów do zmieniających się warunków. Oczywiście psy same w sobie również tutaj dużo robią, to znaczy ich ciała. Jeśli chodzi o sierść, jeśli chodzi o nabieranie masy, to wszystko powoduje, że te psy oczywiście przygotowują naturalnie się w ten sposób do tych niższych temperatur, ale warto, żebyśmy również my im pomogli, warto, żebyśmy jednak wspierali je również w tym przystosowywaniu się do gorszych warunków, jeśli chodzi o to, co jest na zewnątrz. Kolejną bardzo ważną sprawą jest to, że tak jak wspomniałem, ciała psów naturalnie, w naturalny sposób przygotowują się do właśnie nadchodzącej zimy. I tu warto pamiętać, że wiąże się to z wzrostem masy. Niestety oznacza to, że w przypadku psów może to być zbyt coś daleko idące. Oczywiście tutaj te psy są w stanie jesienią zjadać gigantyczne ilości jedzenia, ale pamiętajmy, że ten nadmierny wzrost tej masy może być po prostu czymś niefajnym, czymś, co w negatywny sposób wpływa na te nasze psy, które już nie żyją w taki sposób jak tysiące lat temu. Więc te spacery są też potrzebne, żeby jednak ta odpowiednia dawka ruchu pozwoliła im spalić ten nadmiar tych wszystkich Dostarczonych dodatkowych kalorii, o tym warto pamiętać, to też wygląda w ten sposób, żebyśmy nie dopuszczali w przypadku naszych psów do tego, żeby no, ta masa zbyt drastycznie wzrosła, z czym będziemy się później musieli borykać, z czym będziemy mieli później po prostu problemy. I w przypadku psów ten spacer jest właśnie takim elementem, który to ogranicza. Gdy go ograniczymy w znaczeniu spacer, albo też będzie go zdecydowanie mniej, to wtedy niestety o wiele łatwiej zdobyć w przypadku psów te dodatkowe, niepotrzebne im kilogramy, ponieważ te psy nabierają tej masy w zdecydowanie łatwiejszy sposób, żyjąc z nami, niż robiliby to ich przodkowie. Kolejną rzeczą jest to, że świat na zewnątrz się zmienia, a to w przypadku psów jest po prostu ciekawe. Te wszystkie zmiany, które zachodzą dookoła nas, to, że na ziemi jest szron. Tak, to jest ten dzień, ten dzień, kiedy pojawił się przymrozek. To, że no wokół nas nawet liście zmieniają kolory, wszystko też zaczyna inaczej pachnieć, inaczej wyglądać. To są rzeczy, które w przypadku naszych psów też są ważne. One chcą to obserwować, one chcą to wąchać, one chcą cieszyć się tym wszystkim, tymi zmieniającymi się wokół nich warunkami. Pies to zwierzę ciekawskie, pies to zwierzę, które chce wszystko wiedzieć, wszędzie zajrzeć, wszystko obwąchać, szczególnie obwąchać i oczywiście musimy mu dać na to szansę. Bez spacerów ta szansa jest mocno ograniczona, co oczywiste. Więc to jest ten kolejny element. To jest kolejna rzecz, która pozwala psom się lepiej czuć. Pamiętajcie, że ten krótszy dzień, taka nieładna pogoda też nie wpływa na psy tak fajnie, też wpływa w niezbyt pozytywny sposób na nasze psy, tak jak i na nas. Pamiętajmy, że niekiedy jak tak pada, jak jest tak ponuro, jak jest zimno, jak jest przymrozek i człowiek musi wyjść poubierany, żeby zmarznąć, to, no to nic przyjemnego niekiedy. I dla psów to też jest ważne, żeby no jednak te zmieniające się warunki, to, że niedługo będzie zima niestety, dla niektórych świetna informacja, dla innych niezbyt, nie wszyscy muszą lubić zimę, to coś bardzo dla nich ważnego, że po prostu ten spacer to też coś, co poprawia humor. I jest to też coś bardzo ważnego dla nas, ponieważ dzięki tym psom możemy zadbać o naszą odporność, wystawiając się na temperaturę odpowiednie, możemy mieć więcej ruchu, żeby nie łapać zbędnych kilogramów i możemy podziwiać to, co jest wokół nas. Tak, Te same punkty, te same zalety, te same powody, dlaczego warto, są również w przypadku właśnie nas, ludzi. My też na tym będziemy zyskiwać, my też będziemy się z tego po prostu cieszyć. I tutaj warto o tym pamiętać i o tym trzeba pamiętać, że to też coś pozytywnego, jeśli chodzi o nas, w pozytywny sposób wpływającego na nas. Warto o tym pamiętać, warto wiedzieć, że właśnie takie rzeczy też są pozytywne dla nas. Czyli z wielu różnych powodów. To nie wszystkie. Znacie jakieś inne? Zapraszam do sekcji komentarzy, tak jak zawsze. Psy nie powinny mieć ograniczonych spacerów jesienią. Oczywiście nie zawsze się da wyjść. Niekiedy ten deszcz jest taki, że no po prostu się nie da na dłuższy spacer wyjść. Ale jednak tutaj psy nadal potrzebują spacerów. Nadal te potrzeby muszą być zaspokojone. W przypadku naszych psów nie ma wolnego od spacerów, nie ma przerw. Oczywiście zdarzają się wyjątki, ale tu już o tym wspominałem. Ale pies potrzebuje tego spaceru, szczególnie jesienią. Szczególnie jesienią musimy o tym pamiętać, ponieważ wiosna, lato to raczej nie ma z tym problemów. No, latem niekiedy jest problem, że trzeba o innej godzinie, żeby nie iść w ten największy upał. Zimą jest różnie, chociaż niekiedy zimą jest łatwiej <laughs> niż jesienią, ale tutaj zimą też psy potrzebują spacerów, chociaż jak tak patrzę, to dla ludzi łatwiej jest wyjść zimą z psem na spacer niż jesienią. Nie wiem, czy to mylne moje spostrzeżenie, poprawcie mnie w sekcji komentarzy, ale tak wnioskuję po obserwacjach, jak ludzie chodzą z psami na spacery. Nie wiem, może się mylę, poprawcie mnie w sekcji komentarzy. No ale może kończmy. Jakie jest wasze zdanie? Czy również uważacie, że no, spacery z psami są ważne, że musimy z nimi spacerować szczególnie jesienią, szczególnie wtedy, kiedy nam się nie chce? Napiszcie w sekcji komentarzy. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie, co jest szczególnie ważne, ważne. Oraz dziękuję za, Wam za wsparcie. Takie jak wymienione przed chwilą i takie jak Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy. Wyleciało mi to słowo z głowy, ponieważ coś jedzie. Komentarz z super podziękowaniem. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. I tu jeszcze jedna ważna sprawa. Pamiętajcie, że jesienią, jak zawsze, też trzeba dbać o psa, o jego komfort, o to, żeby jednak był wyprowadzany w odpowiednich, bezpiecznych warunkach. No ale może kończmy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam Was ponownie.